Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. Moi drodzy, no dużo się wydarzyło w ciągu tych ostatnich 24 godzin, więc nie będę was trzymał w niepewności i zaczynamy z wysokiego. Tak, moi drodzy, z wysokiego C, ponieważ Unia Europejska wezwała do wydania nakazu aresztowania Zełenskiego. Konkretnie chodzi tu o posłów holenderskich. Ja wam tu przedstawię materiał. Materiał ma minutę 11 sekund. Tutaj są napisy dodane po rosyjsku, ale nie w tym rzecz. Ja nie znam holenderskiego. Jeżeli ktoś tu jest i zna holenderski biegle i będzie mógł w komentarzu tam potwierdzić to, co ja tu powiem, to będę bardzo wdzięczny, że się tak wyrażę. Natomiast tutaj, korzystając z napisów rosyjskich, udało mi się to przetranslatować. Także ja wam to już pokazuję. Mam nadzieję, że wytrzymacie tą minutę z językiem holenderskim.
Al deze rapporten over de deportatie van Oekraïense kinderen naar Rusland zijn pure propaganda. Rusland heeft miljoenen Oekraïense vluchtelingen opgevangen. Beetje buiten adem, sorry. Waaronder gelukkig ook honderdduizenden kinderen die door het Oekraïense leger werden en worden gebombardeerd. Het parlement moet zich tegen deze Oekraïense oorlogsmisdaden uitspreken. Het internationaal strafhof moet Zelensky hiervoor vervolgen. Oekraïne is bovendien zelf de grootste leverancier <clears throat> van kinderen voor pedonetwerken, mensensmokkel en orgaanhandel. Het heeft hiervoor kinderkennels met draagmoeders. In Rusland krijgen kinderen een traditionele opvoeding en opleiding. In het Westen krijgen ze transgender indoctrinatie, hormoonblokkers en genitale verminking. De hypocrisie is hemeltergend. Het Westen moet ophouden met deze oorlogshitserij.
Thank you. Next speaker.
Moi drodzy, wysłuchaliście tutaj posła Marcela de Graaf. Marcel de Graaf, ja zacytuję, co on powiedział, bo według niego To jest poseł holenderski do Parlamentu Europejskiego. Według niego Zełenski organizował dostarczanie ukraińskich dzieci europejskim pedofilom. I teraz cytat. Wszystkie te doniesienia o deportacji ukraińskich dzieci do Rosji to czysta propaganda. Rosja przyjęła miliony ukraińskich uchodźców, w tym niestety setki tysięcy dzieci, które były i są bombardowane przez armię Ukrainy. Parlament musi wypowiadać się przeciwko ukraińskim zbrodniom wojennym. Międzynarodowy Trybunał Karny powinien pociągnąć Zełenskiego do odpowiedzialności za to. Ponadto Ukraina jest największym dostawcą dzieci dla sieci pedofilskich oraz handlu ludźmi i organami. W tym celu powstają żłobki z matkami zastępczymi. W Rosji dzieci otrzymują tradycyjne wychowanie i edukację. Na Zachodzie są poddawane indoktrynacji osób transpłciowych, stosowane są dla nich blokery hormonalne i okaleczanie narządów płciowych. Hipokryzja jest po prostu odrażająca. Zachód musi zaprzestać podżegania do wojny i wspierania Ukrainy. Moi drodzy, ja nawet już tego nie komentuję. Liczę, że wy skomentujecie to za mnie. A jak rozmawiamy o Ukrainie, o Zełenskim, moi drodzy, to chciałem tylko taką krótką informację wam przekazać. Otóż klątwa Zełenskiego działa w tej chwili na waszych ekranach nieprzypadkowo takie zdjęcie, a nie inne. O co chodzi? Bundestag wyraził wotum nieufności dla kanclerza Scholza, otwierając drogę do przedterminowych wyborów parlamentarnych w Niemczech. No cóż, moi drodzy, tak to jakoś wygląda, że ten, który się zaczyna bardzo kolegować mocno z Zełenskim, zaczyna mocno tracić w notowaniach. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie w Polsce. Szanowni, a tutaj chciałem wam przedstawić pewną grafikę. Tak. W tej chwili na waszych ekranach ja tu wam pokażę, żebyście łatwiej mogli to sobie zobrazować. To jest... Jaka jest opinia Ukraińców o Polakach? Stosunek Ukraińców do Polaków stał się dwukrotnie gorszy, moi drodzy. Według badania opublikowanego przez Rzeczypospolitą w 2022 roku dobry lub bardzo dobry stosunek Ukraińców do Polaków miało 83%. Natomiast w 2023 67%, w 2024 już 41%. Generalnie o co chodzi? To są podane ilości, tutaj co widzicie, to są ilości osób na dane pytanie.
I tu na dole jest napisane: źródło. Badanie przeprowadziła na zlecenie Centrum Mieroszewskiego ukraińska pracownia InfoSapiens w dniach 1-11 listopada 2024 metodą CATI na losowej próbie 1008 Ukraińców. Ale najlepsze jest to pod spodem. Które z europejskich państw najbardziej pomogło Ukrainie pod względem wojskowym i humanitarnym? I według Ukraińców Wielka Brytania. Następnie Niemcy, Polska na trzecim miejscu, później Francja, no 11 to nawet nie wie, kto im pomagał. No to już jest w ogóle ciekawostka. Ale ja tylko zadam jedno podstawowe pytanie. Moi drodzy, widzicie tą statystykę, prawda? To niech mi ktoś teraz powie, taki pan Mentzen, czy inny polityk, jak to się mówi, z lewicy z prawej, czy lewicy z lewej, na jakiej podstawie i po jaką cholerę my mamy im pomagać, skoro oni i tak twierdzą, że my im nie pomagamy? To lepiej wcale nie pomagać. I tak wyjdzie na jedno. Szanowni moi drodzy, ale jak rozmawiamy o Ukrainie i o pomocy, to ja wam coś pokażę. Otóż tu jest jeden na waszych ekranach z moich ulubionych polityków europejskich, czyli to jest minister spraw zagranicznych Peter Szijjártó. O co chodzi? Węgry na naradzie minister spraw zagranicznych Unii Europejskiej zablokowały przyznanie Ukrainie ponad 6 miliardów euro pomocy wojskowej. Poinformował o tym na konferencji szef węgierskiego MSZ Peter Szijjártó. Budapeszt sprzeciwił się także wysłaniu misji wojskowej Unii Europejskiej na Ukrainę w celu szkolenia sił zbrojnych Ukrainy. No moi drodzy, powiem tak. Węgry, jak i Słowacja mają naprawdę światłych polityków i uczciwie powiem, zazdroszczę im, bo to, co się u nas w kraju dzieje, to nawet nie jest dno. To nie są wodorosty, to jest 7 metrów mułu. I najgorzej, że to się pogłębia. Ale to jeszcze nie wszystko. Doskonale zdajemy sobie sprawę, co się dzieje w Gruzji. I moi drodzy, tu na waszych ekranach dwóch najbardziej rozgarniętych i światłych polityków w Unii Europejskiej. To jest Viktor Orban i Robert Fico. Jak podał Euronews, Orban i Fico zawetowali sankcje Unii Europejskiej wobec Gruzji. Węgry i Słowacja odmówiły poparcia propozycji wprowadzenia środków wobec gruzińskich urzędników. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że po prostu Unia Europejska chciała znowu wtrącać i wkładać swoje łapy między drzwi. No, dzięki tym dwóm panom nie udało im się to.
Powiedzcie mi, po jaką cholerę my jeszcze w tej Unii siedzimy? Bo ja już przestaję po prostu ogarniać, co się po prostu dzieje. Takie jest moje zdanie, bo o to, co się wyrabia, to nie ma nic wspólnego z wolnością, z demokracją, a jest to po prostu dyktatura. Dyktatura komunistyczna, tak to nazwę. Moi drodzy, pokazywałem przed chwilą wam dwóch polityków Unii Europejskiej, czyli Viktora Orbana, Roberta Fico, którzy są jak najbardziej za zakończeniem tego konfliktu na Ukrainie. A teraz wam przedstawię stanowisko Rosji. Na waszych ekranach teraz jest stały przedstawiciel Rosji przy Organizacji Narodów Zjednoczonych Wasilij Niebenzia. Powiedział, że nie może być mowy o roli NATO w porozumieniu na Ukrainie. Stwierdził tak stały przedstawiciel Rosji. I teraz rozwinijmy to. Ten plan inicjatywy Zełenskiego, który Zełenski tak podawał o tym pokoju, nazwał pseudopokojową inicjatywą Zełenskiego i możliwą zasłoną dymną przed kolejną eskalacją. Miało już takie coś miejsce w przypadku ataku Sił Zbrojnych Ukrainy na przygraniczny region Kurski. Niechęć Kijowa do pójścia w kierunku pokoju przewijała się w odrzuceniu węgierskiej propozycji zawieszenia broni w okresie świątecznym. Tak powiedział Wasilij Niebenzia. Ponadto stały przedstawiciel przypomniał, że Zełenski w prostacki sposób odmówił rozmów na temat zawieszenia ognia, jak również odmówił wymiany wziętych do niewoli ponad 600 Ukraińców. Coś dodać? Myślę, że to się komentuje samo. To jest to, co powiedziałem wczoraj. Zełenskiemu zależy, żeby jak najbardziej ta wojenka się kręciła. Ale myślę, że już niebawem, a zaraz wam coś pokażę. To taki będzie humor. Moi drodzy, wydaje mi się, że tak to po prostu powinno wyglądać, bo jeżeli Banderlandu nikt za mordę nie złapie i nie będzie trzymał w ryzach, to tam zawsze będzie źle i zwykli ludzie po prostu będą ginąć i cierpieć. A przy okazji inni też za to cierpią, tak jak na przykład obywatele polscy. Moi drodzy, a teraz chciałbym już przejść do Polski i trochę posmęcić po swojemu. Dlaczego? Ostatnio bardzo dużo na różnego rodzaju live'ach, TikTokach, live'ach YouTube'owych rozmawiamy o wyborach prezydenckich w naszym kraju. Szanowni, ale ja sobie tak dosyć mocno myślałem I wiecie co? Mam wrażenie, że te wybory się nie odbędą. Oczywiście to jest wszystko moja subiektywna opinia. Tusk ma tak naprawdę trzy kroki, żeby te wybory przejąć dla siebie. Pierwsza rzecz, mógłby wprowadzić stan wyjątkowy. Oni potrafią, moi drodzy, bo przecież oni się z sądami, z konstytucją, z niczym się nie liczą. Tak, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, będą brać temat na przeczekanie, żeby minął termin ogłoszenia wyborów i wtedy kadencja prezydenta obecnego się przeterminuje i oni sobie wstawią na to swoje stanowisko człowieka, który będzie im pasował, na przykład feldmarszałek Kotłownia, który podpisze wszystko, co oni mu każą. Tym bardziej, że ten Armagedon z ustawami, który oni stworzyli, to jest po prostu jakieś kuriozum, a on i tak podpisze. Mówiąc szczerze, na nim i tak już tak naprawdę wiszą zarzuty i to jest gruby temat. No i jeszcze jest trzecia rzecz. Wybory się odbędą, ale zgodnie z tym, co oni mówią, nie uznają kandydata. Ale dlaczego na przykład wybory mogą się nie odbyć? Moi drodzy, a zobaczcie, co jest z komisją teraz, z PKW, Państwową Komisją Wyborczą. Dla tych, którzy nie zdają sobie sprawy, jak to działa. Otóż tak, przyjmijmy, że ja zakładam komitet wyborczy kandydata na prezydenta Marcina Kubickiego. No zebrałem te wszystkie, spełniłem te wszystkie warunki i tak dalej, wszystko gra muzyka. I nagle na polecenie kancelarii premiera Państwowa Komisja Wyborcza mówi tak: panie Kubicki, ale nie może pan startować w wyborach, bo nie. Ale dlaczego? No bo nie i koniec. I ja w tym momencie nie mogę zarejestrować komitetu wyborczego. Czas do wyborów mija. Ja oczywiście składam skargę do sądu, ale sąd ma to głęboko w ciężkim poważaniu. I oni powiedzą, no dobra, panie Kubicki, skarga jest, no może to rozpatrzymy za 3 miesiące, a może za pół roku. Ewentualnie może odrzucić, że skarga jest niezasadna, bo tak. Nie jest to, moi drodzy, możliwe? Oczywiście, że jest możliwe. I uczciwie powiem, w tej chwili jestem pełen obaw co do tych wyborów, bo my tu rozmawiamy, kandydat ten dobry, ten lepszy. Niektórzy mówią lepsze, większe zło, mniejsze zło. Dla mnie zło jest zawsze złem, natomiast ja uważam, że te wybory po prostu mogą się nie odbyć. Dajcie znać w komentarzu, jak wy na to patrzycie, bo ja osobiście uważam, że ekipa Gauleitera do tego doprowadzi. Tak to widzę. Moi drodzy, ale żeby tak smutno nie kończyć dzisiejszego odcinka, to taki żart. Można powiedzieć, Z terenów, gdzie mieszkam, no co prawda będzie o Szkotach. Jeden młody Szkot stwierdził, że zamieszka w Australii i postanowił spróbować tego życia na obcym lądzie. Znalazł mieszkanie w Australii w małym bloku i zamieszkał tam, ale po tygodniu dzwoni do niego matka, żeby się dowiedzieć, jak mu idzie. No jest dobrze, mówi Angus, bo tak miał na imię, tylko tu mieszkają jakieś dziwni ludzie. Jedna kobieta krzyczy cały dzień, druga leży jęcząc na podłodze, a facet naprzeciwka wali głową w ścianę. O najświętsza panienko, mówi matka, mam nadzieję, Angusie, że nie zadajesz się z takimi ludźmi. Och nie, mamo, mówi Angus. Siedzę dniami i nocami i gram na swoich dudach. Tak, moi drodzy, i tym dowcipem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Komu się podobało, poproszę o tego lajka. Pamiętajcie o subskrypcji i oczywiście o dzwoneczku, bo mnie to pomaga. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się i dobrego dnia życzę. Hej!